Za chwilę się zacznie gra i dzisiaj odcinek z Stick Wars. Stick Wars sezonu. A dobra, damy pierwszy. Niech wam będzie, daję pierwszy sezon. Sezon, niech ta gra już się rozpocznie. I wy napiszcie, czy oglądaliście już Stick Wars 1, Stick Wars 2 i najważniejsze, Stick Wars 3. A oglądaliście czy nie? Napiszecie pod shortem mowym lub pod odcinkiem. Dobra. Jak się nie dało. O, zaczyna się. Pewnie dobrze znana gra. I mogę kupić? I nie mogę. To ja będę ochroniarzem? A nie, dobra, będę graczem. Proszę, już dawno byśmy szedli do tej gry. Dobra, ja wam to przewinę, jak zacznie się pierwsza gra. Nie dziękujcie. I już najpierw trzeba zrobić zdjęcia. No oczywiście. I idzie za nami ochroniarz. Ochroniarz, dobra. Idziemy do gry. Chodzimy. No i dobra. Dobra, tutaj też wam przewinę, nie dziękujcie. Dobra, już zaraz rozpocznie się pierwsza gra. Dobra, kumam zasady, proszę mi tutaj nie mówić. No i tutaj jest takie normalne Stick Wars, czy co? Ago, ci, gila, solida. Dobra. Dobra. Dobra, idzie, idzie dobrze. Idzie dobrze. Ci ila solida. Jak to długo trwa? Ago, ci, ila, solida. Patrzcie, ile graczy odpada w tej grze. Go, ci, gila, solida. Dobra. Teraz musimy przetrwać.
Ej! Wygrałem. Pierwsza gra i wygrałem. I w ogóle chyba będziemy tutaj głosować. Zaraz. Ja nie wiem, ludzie wyszą slaj. A i to jest do tej walki. Tam się tak... A dobra, już kumam. No, zakończymy tą grę. Dobra.
Wiesz co, poczekaj, zadzwonię do niego, bo on nie jest z nim, dobra?
Dobra. I co tu się teraz dzieje? Przechodzimy do głosowania. O nie. Ja jestem za skończeniem gry. Kończymy tą grę. Ja kończę tą grę. Kto kończy coś? Skończyliśmy. Dobra. Dobra. No i tutaj ile zarobiliśmy? A ja mogę uciec. A nie, tutaj jest. Dobra, szybko. Jest, bo ja wam będę to... Dobra, drugą grą będą ciasteczka z tego co kojarzę. Bo ja wszystkie sezony doskonale jeszcze pamiętam.
A co on robi? Śpi czy co?
Także to pewnie będą ciasteczka.
A daj dziadek go do telefonu.
Pyk. Dobra. Nie!
To da dziadek telefon mu do ucha.
To jest inna gra? No chyba. Ile razy będzie to reklama? Ta gra jest chora, no jest. No.
No bo Walery do mnie dzwoni, czemu ty nie odbierasz? Się zdenerwowałam.
Dobra. Dobra, skaczcie.
Z matką na niego. A Mirek mówi, Olek pierze, wiesza, pierze, wiesza.
Jezu, no to 28 będzie
Ja miałam, że on zasnął.
Nie!
No nie. Tak tego, moi drodzy, nie skończymy. Piszę sobie Steam.
Mówię, dzwoni do Olka, Olek nie odbiera.
Oj.
Nie pyta, czy ja tu, czemu Olek nie odbiera.
I teraz...
No ja też. Ale mówię, może zasnął. Tak się może. <laughs> Olek wiesza, dziadek mówi, wiesza, bierze, wiesza, bierze, zaraz.
Dobra.
Jeszcze pół ci zostało.
Dobra, ja wam to pomijam, bo chyba nie chcecie tego oglądać, jak to się robi półtora, nie wiem ile godzin. Także widzimy się, jak się rozpocznie pierwsza gra z drugiego sezonu. I może z pierwszego lub trzeciego. Niestety, ale ta gra nadal się nie włącza, także... No, zobaczymy za chwilkę. Dobra, moi drodzy, nie chcę sobie marnować czasu, że to się tak długo ładuje, także zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i napiszcie, jaką grę mam kolejną zagrać. Nie zagram, nie nagram jak gram 90 dni w lesie, bo to nie potrafię grać i to jest drugi dzień. I nic tam nie umiem, nic tam prawie nie robię, także inna gra oprócz tej. Zagram wszystko, nawet jakieś dowolne obby. Tylko co? Do zobaczenia, bye, bye, bye. Widzimy się jutro lub jeszcze dzisiaj. I dzisiaj jadę z działki, także pożegnania z działeczki. Bye.